Ej, halo?
Cześć, siemano, z tej strony Super Ziemniak, a w dzisiejszym odcinku to jest seria z prawdziwego życia, więc tak. A, no i jakby to wam powiedzieć, teraz jakby to jest taka seria, więc tak. Więc możemy już zaczynać.
Drn, drn, drn.
Siadamy. O, dzień dobry. Elo, hej, co tam?
Hej, ej, rozumiesz?
No auto nie chce mi się zgasić.
Ej, rozumiesz to, że zero... Czekaj, bo policja, widzisz, co policja robi?
No, widzę, widzę.
No człowieku, ej, rozumiesz to, że zarobiłem, byłem ostatnio w straży pożarnej, co nie, bo ja tam pracuję.
No wiem, wiem. Mówiłeś wczoraj.
No to zarobiłem tam 6000, 6700.
Co jest? Ale dużo, stary.
No jeju, ale policja mnie nie chce puścić.
Właśnie wiem, bo widzę.
Dobra, poczekaj. Ja porozmawiam z policjantem. Panie policjancie!
O
Proszę pana.
Proszę pana!
Widziałem jak raz pan przyjechał na czerwonej świetle. I pan mi teraz... O nie, jeszcze uciekanie przed policją.
No nie. <laughs> Widzowie.
Od razu ranujemy!
No, okej.
Nie ma pan ucieczki.
Człowiek.
Niech pan stoi.
Okej.
Niech pan się zatrzyma.
Panie władzo!
Albo pan...
Panie władzo! Ja pana znam! Ja pana widziałem na czerwonym świetle, na moich oczach pan przejechał.
Niech pan... Stop! Stop!
Bez sygnałów.
Nie ma! Nie ma!
Skarga! Ja robię skargę.
Nie ma!
Panie władzo.
Nie ma no proszę pana!
Nie no.
Niech pan... Proszę pana, dostanie pan zaraz mandat.
Proszę pana, niech pan mnie puści, bo mnie się śpieszy do pracy, jestem spóźniony.
Nie mam czasu! Nie mam... Nie, trudno! Dobra, nie, ja jadę za panem, ale musimy się spotkać. Bo musimy coś sobie wyjaśnić.
Widzowie.
No proszę, proszę pana!
Tak! Sam pan we mnie wjeżdża, zaraz cię spituję.
Panie, proszę pana. Teraz dostaje pan mandat.
To ja, widzowie, idę spać. Na chwilę.
Dostaje pan mandat.
Zaraz pan dostanie mandat za złe kontrolowanie ruchu drogowego.
Nie ma, proszę pana! Mówię coś. Niech pan zatrzyma się. Niech pan się zatrzyma. To pan...
Nie zatrzymam się.
No to pana wezwę jednostki zaraz.
No to wzywam, wzywaj milion jednostek i tak się nie zatrzymam.
No proszę pana, niech pan się zatrzyma.
Nie! Uciekam!
Dobra, dostałeś mandat. Dostaje pan mandat.
Nie dostaję. Nie dostanę.
Albo zaraz strzelę w pana.
Jestem w pracy. Jestem w pracy.
O, szybko dzwonimy po jednostkę. Niech pan się zatrzyma.
Nie.
O, panie.
Będę pana pitował.
Proszę pana, niech pan stoi. No dobra. Pan teraz nie ucieknie, bo wezwałem jednostkę.
O, ale dobrze się spało, widzowie.
Okej, to niech pan wezwie do jednostki.
O. Dobra, jedziemy.
Niech pan zatrzyma się.
Halo? Halo?
O, ale się fajnie spało. O.
Drn, drn, drn.
No halo, halo, halo.
Ej, rozumiesz to, że mnie policja goni? <laughs> No, policja mnie goni.
Naprawdę?
Jednostki! Poprosimy jednostki.
Nara! Ale jesteś mądrym naprawdę.
Stop! Stop!
Jedno człowieku.
Widzowie, jak chcecie więcej takich odcinków, to wpadajcie na kanał.
No co, chcesz? Chcesz jeden na jeden?
<laughs>
Dobra, pan dostaje mandat.
Chcesz się bić? Nie dostanę, bo mnie pan nie dogoni.
Ale pan zaraz będzie miał czerwony tam. Wie pan o tym.
Okej. To niech pan tego.
Nie dokonę?
Będę jechał 150 na godzinę.
Bank! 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 Jednostki do banku! Jednostki! Do banku!
Ale co się stało? Ale co się stało?
Gonią mnie! Help me!
<laughs>
Człowieku!
Tunel! Jednostki do tunelu!
O człowieku, ile jednostek za mną jedzie!
O kurde, proszę, szybko jednostka! Gonimy! O kurde! Goń go!
Tyn, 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 turyn, tyn, tyryrym, pym, pym, pyryrym. Tyryrym, pym, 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 pyryry. Ale on nie jest ludzi. Co się tam dzieje?
Człowieku, mnie gonią za jakiś mandat beznadziejny.
Ha, ha, ha.
Odchodzę z tej pracy.
Dobra! Ej, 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 ej! Dobra, nie gońmy go, bo on się nie opłaca już do gonienia. O kurde. On się nie opłaca do gonienia.
Mam na koncie 61 tysięcy.
Ale ucieka.
Potrzebuję 82, żeby kupić nowe auto.
Ale bambiki z tych policjantów, jeju. Najlepszy pomysł.
Panie władzo!
Nie.
Ja nie zły! Ja nie zły! Ja zwyklak!
O to almost przerąbane zapewne.
Nie ma! Nie! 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 Nie, panie władzo! Niech pan mnie puści! Panie władzo, niech pan mnie puści!
O,
Niech pan mnie puści!
halo?
Robię na pana skargę!
Halo? Halo?
Niech pan mnie puści! O ty!
Halo?
Nie mogę gadać!
Halo?
Jednostki? Jednostki? Jesteście? O, dobra. O kurde. Przepraszam.
Nie!
Jednostki!
Jadę cię uratować! Gdzie jesteś?
Co nie panie, co pan pani mi gada?
Nie, czekaj, niech pan mi da, czekaj.
Pan mi gada, co pan mi gada?
Muszę powiedzieć panu. Zabieram panu telefon.
O! Jest! Jest! Puścił, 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 puścił. Jakby... Zostaw mnie! Ja nic nie chciałem, no! No nie puść mnie! Ale ja nic nie chciałem, to jest z baseballu! Do baseballu!
Tak,
O nie!
a obrabowałeś coś. A coś obrabowałeś może.
Nie, nie odbrowałem.
Nie, wcale, jubilera.
Nie, nie.
Dobra, chodź. Jednostką.
Halo?
Dzień dobry, tu policja.
Nie!
Aha, aha.
Nie!
Halo, halo ziemia!
No puść mnie!
Halo?
O nie, widzowie.
Ziemia!
Widzowie!
Halo, ziemia!
Zaresztowałem go. No bo obrabował!
Nie, dobra.
On obrabował go!
Czekaj.
On obrabował jubilera!
Przegram to.
To powinien.
Co? Aha! Źle wpisałem.
O, a, dobra, sorry, dobra, czekaj.
Ej, halo? Super ziemniak?
No, co?
W więzieniu.
No, jestem w więzieniu, no.
Ja, człowieku, chłopie, sobie zarobiłem na nowe auto. Wiesz o tym?
O, spoko.
Jadę do dealershipa jak właśnie odebrać.
Oho. Spoko.
Ja też mam zadziarki z tą policją.
No.
Oj, ta policja szykuje się chyba nawet.
No, wiesz, co robimy z nimi, nie? Ciach, ciach, mak, mak, pik, pik, mak, lak. A ostatnio, że ja też zarobiłem na tą. No, nie mogłem wpisać tej komendy prostej. Dobra, nie, wkurzyłem się. Wkurzyłem się. Tak być nie może.
Ha, ej, spotkajmy się.
Ja kupiłem auto! Widzowie, wkurzyłem się.
Halo, halo, halo! Uspokój się.
Widzowie, wkurzyłem się.
Ej, spotkajmy się przy dealershipu. Ej, słyszysz?
Co?
Oni nas nie słyszą. Ja mam sprzęt.
No tak, tak. Ej, jesteśmy koło siebie! Stary, ja właśnie też nowe auto planuję kupić. Znaczy już mam je w sumie.
Cześć.
Patrz, jakie nowe auto.
Patrz.
Nowe auto kupiłem, patrz, jakie nowe auto.
Okej.
Fajne, nie? Jakie nowe auto.
Teraz patrz. Ja mam sprzęt. Jedź. Jedź. Jedź do Toolshopa. Jedź do Toolshopa.
O, uwaga. Oni nas nie wiedzą, że jesteśmy wanted, pamiętaj. Tool shop. Źle pojechałem.
<laughs>
Nieważne. Żeby ta policja nieoznakowana, żeby nas nie złapała. Nieważne. Chodź, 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 chodź.
Policja! Hello! Siema, to ja! I biegnij, biegnij za mną, biegnij za mną, biegnij za mną, biegnij.
Ja nie mam kasy.
Nie masz pieniędzy?
Zatrzymaj się.
Nie.
Zatrzymaj się.
Nie zatrzymam się.
Albo cię postrzelę. Poszczelić?
Chcesz tego? Chcesz tego?
Poszczelić?
Chcesz tego?
Poszczelić?
Ale chcesz tego?
Poszczelić?
Mam wyciągnąć broń?
No wyciągnij, no.
Wow!
No wyciągnij.
Nie mam kasy, nie mam kasy, nie mam kasy, stary.
No wyciągnij, no.
Nie mam kasy.
No to czekaj.
Nic nie mam.
Jednostki, jednostki, tool shop.
Uwaga. O, człowiek dostał dwie jednostki, uciekaj! Nie trafiasz.
Dobra, jedź.
Oj! Stój!
Wyżej, wyżej.
Dobra.
No a dobrze.
Goń, goń, goni ich, goni ich!
Jedź.
Albo mamy szybsze auto od niego, pamiętaj.
Ale wy nas nie słyszycie teraz. Jak to.
No.
Ej, idziecie do kolejnego dealera. Ja mam pomysł.
Ja nie mam kasy, ja stary nie mam kasy, nie?
Człowieku, ja ich zabiję.
No, ja muszę pójść pracować. Muszę szybko jakąś kasę wynaleźć.
No, nie?
Na nóż. Muszę nóż mieć. Bo z domu nie mam.
Dobra, jeździmy, nie. O kurde.
Szukają mnie. Szukają nas. Dealer.
Chodź, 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 o to tutaj. Chodź, chodź.
Pali się coś, dobra.
Biegnie, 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 biegnie.
Dobra.
Co kupywać?
Nie wiem.
Ej,
Kupuj Gika.
G30?
Gik.
biały samochód jakiś.
G36.
Mam.
Masz?
Jedź, jedź.
Jest jakiś biały samochód.
Jedziemy.
Dobra, mamy.
Pamiętaj, jedziemy jeszcze.
Jedź, ładujemy jubilera.
Jubik, no. Poczekaj, ja muszę kasę, ja kasa, bo ja potrzebuję. Stary.
Dobra, bo ci siadę.
Poczekaj, 5, 5, 2000 z tego zarobię. <clears throat>
Dobra.
Jednostki, pilnujcie banku. Banku najbardziej.
Uciekaj! Wsiadaj, uciekaj, wsiadaj, szybko wsiadaj. Już od razu do...
Co jest?
Najbardziej banku!
Jedzie ktoś?
Nie, zostaw.
To mów! Jakby oni jeszcze minutę zaraz, oni muszą minutę jeszcze jechać, pamiętaj. Bo oni muszą się zebrać i minutę jedzą. Jedzie! Jedzie! Jeszcze minutę on...
Nie.
Zaplanowałem wszystko. Perfekto zaplanowałem.
Jedzie, jedzie, jedź. Dobrze. Uważaj.
Nie w auto!
Walić?
Nie, nie.
Czarny, czarny! Czarny samochód, jednostki, czarny samochód, gońcie.
Kurde. Do ADC, do ADC, do ADC.
Jak to nie?
Oni wiem, co oni knują, wiem, co oni knują.
O, człowiek. Ja też.
Jakby mamy za szybkie auto. No chyba, że tu będzie, wyjedzie ktoś. Nie, nie wyjechał.
Człowiek, uważaj. Musimy mieć...
Patrz, patrz, jakie mamy szybkie auto.
Człowieku, wygrywamy. O!
O kurde. Spokojnie. Zmieniamy auto. Bo ja mam dużo aut.
Dawaj szybko. Ja biorę G30 i będę walił do nich.
Dobra, ten.
Jedź.
To jest inne w ogóle auto.
Dobra. Jedź na spokojnie.
Dobra.
Chiller jadę.
Widzowie, skąd mamy tyle pieniędzy?
Jeżeli nas powstrzymają.
Widzowie, skąd mamy tyle pieniędzy? Zarabia się. On mi daje pieniądze, więc wiecie. Jakby coś może...
Ja?
No ty?
Ja.
No tak.
A jakby co, patrz. Weź, zrób tak. Dawaj, kupuj.
Sprzedaję jubilera.
Policja! Policja! Chodź tu!
Nie, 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 nie.
Kici, kici. Oj, człowieku, jak...
<laughs> Strzelaj! Strzelaj! Rób atak. Jest.
Dead!
<laughs> Jest! <laughs> I dedu, dedu, dedu.
No ściągnę! No i co? Ej.
No i co, no i co? Było, było.
Jednostki jest na o za tuż.
Uważaj, uważaj, bo zaraz kolejny przyjedzie.
Za tuż.
Dobrze, robimy.
Jakby muszą każdy paść, musi każdy paść.
Jednostki.
Może od tyłu, może od tyłu, może od tyłu.
No.
Ginę.
Co?
Jedzie, jedzie, jedzie. Zmywamy się.
Idzie?
Odjeżdżają. Odjeżdżają, odjeżdżają. Z tej drugiej strony.
<laughs> Przygotuj się, przygotuj się.
To jestem! Człowieku, jak ja mu tam schodzę.
O! O kurde!
Co ma? Co ma?
G, G, K, G, G, K, G. Ma G, K. Jestem przygotowany.
Nie żyję.
Ja nie mogę! O kurde, on ma gieka.
Dobry jest, on jest dobry właśnie, ta policja jest dobra. Wow! Jak mnie... Ej, koło ciebie strzelił.
O człowieku, walka z policją.
O! Aaaa!
Dać!
Jest!
Nara.
To jeszcze 5 minut. Tak.
Człowieku, kupione nowe auto. No i co? I kto tutaj jest najlepszy? No i kto? Ja czy on? Ten bambiczek policjant.
Spoko, spoko.
Halo, żyjesz jeszcze?
Żyję, żyję, już ledwo. Kurde.
Co się robiło?
Rana postrzałowa. Kurde, krwawie mocno.
Ej, czemu wyszedł ten wilczek?
Ej, czemu Wilczek wyszedł?
O, bo on umarł. O!
I co, dołączy?
On umarł.
Człowieku, jestem najlepszy.
Pomocy. Ginę.
Ja dobra, bądź.
Pomocy, ginę.
Kto pierwszy zginie, on czy ty?
Kto?
Kto pierwszy zginie, on czy ty?
No, o, nikogo już nie ma. Jakby każdy nie żyje. Ja tylko zostałem w sklepie i umieram.
Ale Seba poza zginął.
No, ale też on już go nie ma. Już karetka go zabrała. Ale kawa.
Ja sobie... Ej, ale nie można tak, że nagle wiedzą, że to ja, dlatego że jestem sam na serwie. No, będzie bez sensu. Ja zmieniam auto i wszystko robię, żeby nie wiedzieli.
No tak.
No ale on nie będzie wiedział.
Mhm.
Chyba że do niego wyciągnę spluwę.
No tak, ale widzowie, jak chcecie, żebym przeżył, to zostawcie łapkę i subika. Zostawiają, zostawiają! Leci mi do góry! A! O! O! Nie, ja nie żyję, ale... O, ale się lepiej czuję, dobra. Zostawiacie subika, dobra. A, a.
Widzowie, widzowie, naprawdę. On zginie. Ile masz wytrzymać jeszcze?
O, 2 minuty. A.
Ja od razu szybko sobie moto.